Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Rozwiązywanie nierówności, część pierwsza, nierówności wielomianowe. W nierównościach wielomianowych mamy wielomian porównany do zera. To porównanie może przyjąć cztery różne formy. Nasz wielomian może być większy od zera, mniejszy od zera, większy lub równy zero, albo mniejszy lub równy zero. Żeby nierówność można rozwiązać, wielomian musi być co najmniej pierwszego stopnia. Przypominam, że stopień wielomianu odpowiada najwyższej potędze niewiadomej, która pojawia się w jego zapisie. Mówię o tym dlatego, że rozpoznanie wartości stopnia wielomianu jest kluczową sprawą przy rysowaniu wykresów funkcji wielomianowych, co jest z kolei potrzebne do rozwiązania nierówności. Spójrzmy na przykłady. W pierwszej nierówności mamy wielomian trzeciego stopnia, bo najwyższa potęga tkwi w wyrażeniu x do potęgi trzeciej. W drugim przykładzie wielomian po lewej stronie ma czwarty stopień. Trzeci przykład jest nieco inny. Mamy tutaj mnożenie dwóch wielomianów, przy czym stopień pierwszego wielomianu to cztery, a drugiego dwa. Podczas mnożenia wyrażeń potęgowych o tych samych podstawach wykładniki są do siebie dodawane. Dlatego po ewentualnym wymnożeniu nawiasów wyrażenie z najwyższą potęgą x miałoby wykładnik równy sześć. No po prostu cztery plus dwa. Dlatego stopień wielomianu w ostatnim przykładzie to sześć. Rozwiązanie nierówności sprowadza się do dwóch kroków. Najpierw szukamy miejsc zerowych wielomianu. Ta operacja jest taka sama jak przy rozwiązywaniu równań wielomianowych. Drugi krok to ustalenie przedziału rozwiązania na podstawie uproszczonego wykresu funkcji wielomianowej. Zerknijmy na przykład rozwiązania nierówności. Mamy x do potęgi trzeciej minus x do potęgi drugiej minus dwa x większe od zera. Szukamy najpierw miejsc zerowych wielomianu. Można tutaj wykorzystać metody przydatne do rozwiązywania równań wielomianowych. Pokazałem takie metody w osobnym odcinku. W naszym wielomianie w każdym wyrażeniu występuje x. Wyłączamy więc x przed nawias. Dostajemy x razy w nawiasie x kwadrat minus x minus dwa większe od zera.
W nawiasie mamy teraz funkcję kwadratową. Żeby znaleźć jej miejsca zerowe, liczymy najpierw wyróżnik, czyli deltę. Wszystkie potrzebne wzory omówiłem w osobnym odcinku pod tytułem Funkcja kwadratowa. W tym przypadku delta ma wartość dziewięć, a ponieważ jest dodatnia, to funkcja w nawiasie posiada dwa miejsca zerowe. Liczymy je. Po podstawieniu do odpowiednich wzorów dostajemy dwa i minus jeden. Naszą funkcję kwadratową można więc zastąpić iloczynem dwóch nawiasów x minus dwa razy x plus jeden. Zwracam uwagę, że w zapisie nierówności miejsca zerowe występują z przeciwnymi znakami. Zamiast dwa mamy minus dwa, a zamiast minus jeden plus jeden. Aktualna postać całej naszej nierówności to x razy x minus dwa razy x plus jeden większe od zera. Dopiero dla tej postaci możemy określić rozwiązanie. Żeby to zrobić, korzystamy z uproszczonego wykresu funkcji wielomianowej stojącej po lewej stronie znaku nierówności. Na razie pokażę gotowy wykres, a za chwilę przejdziemy do kwestii tworzenia takich wykresów. Na rysunku mamy poziomą oś x układów współrzędnych. Oś pionowa nie jest tutaj w ogóle potrzebna. Na poziomej osi zaznaczyłem liczby równe miejscom zerowym wielomianu. Są to po kolei minus jeden, zero i dwa. Wykres naszej funkcji zaczyna się po lewej stronie poniżej osi i przecina oś w punktach odpowiadającym miejscom zerowym. Kiedy już mamy wykres, patrzymy na znak nierówności. Nasz wielomian ma być większy od zera. Wszystkie dodatnie wartości funkcji leżą powyżej poziomej osi x. Ponieważ wielomian ma być większy od zera, to interesują nas te fragmenty wykresu, które leżą powyżej osi. Oznaczyłem je czerwonym kolorem. Rozwiązaniem nierówności są wartości x, które pasują do fragmentów wykresu funkcji spełniających nierówność. Te wartości x obejmują zwykle jeden lub więcej przedziałów. W tym konkretnym przykładzie mamy dwa przedziały x, które są rozwiązaniem nierówności. Zaznaczyłem je na rysunku niebieskim kolorem. Ponieważ mamy nierówność ostrą, to znaczy mamy znak większe od, to graniczne wartości przedziałów nie należą do rozwiązania. Formalnie możemy zapisać, że x należy do przedziału od minus jeden do zera i od dwa do nieskończoności. Wszystkie nawiasy w tym zapisie są okrągłe. Wrócimy nieco później do kwestii nawiasów w zapisie rozwiązania nierówności.
Przejdźmy teraz do problemu rysowania uproszczonych wykresów funkcji wielomianowych. Na początek proszę spojrzeć na pełne wykresy przykładowych funkcji. Mamy tutaj funkcje wielomianowe od stopnia drugiego do szóstego. W każdej funkcji występuje tylko jeden wyraz z najwyższą potęgą. X do potęgi drugiej, x do potęgi trzeciej i tak dalej. Na rysunkach można dostrzec pewną regułę co do kształtu wykresów. Jeżeli stopień wielomianu jest parzysty, to lewa strona wykresu ma wartości dodatnie. Mówiąc inaczej, wykres po lewej stronie biegnie powyżej poziomej osi x. Jeżeli stopień wielomianu jest nieparzysty, to po lewej stronie linia wykresu znajduje się poniżej poziomej osi. Ta obserwacja jest prawdziwa niezależnie od tego, ile innych wyrażeń znajduje się w wielomianie. O położeniu lewej strony wykresu decyduje tylko i wyłącznie stopień najwyższej potęgi. Kolejna sprawa dotyczy miejsc przecięcia wykresu z osią x. Na rysunkach pokazałem cztery przykładowe wykresy wielomianów. Wybrałem takie wielomiany, które są zapisane w postaci iloczynu nawiasów, aby wyraźnie pokazać wartości miejsc zerowych, czyli tych liczb, dla których wartość wielomianu wynosi zero. Wykres tyle razy przecina oś x, ile posiada miejsc zerowych. Przy tym pierwsze współrzędne punktów przecięcia to właśnie wartości miejsc zerowych. Na pierwszym rysunku po lewej stronie mamy wykres funkcji wielomianowej trzeciego stopnia. Skąd wiemy, że wielomian ma akurat trzeci stopień? Tłumaczyłem to nieco wcześniej. Gdybyśmy wymnożyli wszystkie nawiasy, to wyrażenie z najwyższą potęgą miałoby wykładnik równy trzy. Nasz wykres przecina poziomą oś w trzech punktach, bo ma trzy miejsca zerowe. Pierwsze współrzędne punktów przecięcia to po kolei jeden, dwa i trzy. Przecięcie z osią oznacza, że linia wykresu przechodzi z jednej strony osi na drugą, czyli z wartości dodatnich na ujemne albo odwrotnie. Taka sytuacja jest na wszystkich czterech przykładach. Na przykład na wykresie drugim od lewej strony mamy funkcję czwartego stopnia. Wykres po lewej stronie ma wartości dodatnie, bo stopień jest parzysty. Dalej linia wykresu przecina oś x w czterech punktach o pierwszych współrzędnych o równych kolejno jeden, dwa, trzy i cztery. Następny wykres to obraz wielomianu piątego stopnia.
Po lewej stronie ma więc wartości ujemne. Ten akurat wielomian piątego stopnia posiada pięć miejsc zerowych, a więc zarazem pięć punktów przecięcia z osią x. Uwaga! W tych konkretnych przykładach tak się złożyło, że liczba miejsc zerowych jest równa stopniowi wielomianu. To jednak nie jest reguła i liczba miejsc zerowych może być mniejsza od stopnia wielomianu. Teraz na przykład po prawej stronie pokazałem funkcję wielomianową piątego stopnia, która posiada tylko trzy miejsca zerowe. Wyrażenie w ostatnim nawiasie to funkcja kwadratowa, której wyznacznik, czyli delta, jest mniejsza od zera. Oznacza to, że funkcja kwadratowa nie posiada miejsc zerowych, a wykres funkcji wielomianowej przecina oś x tylko w trzech punktach. W niektórych funkcjach wielomianowych miejsce zerowe może być wielokrotne. Taka sytuacja ma miejsce, gdy wyrażenie związane z miejscem zerowym jest podniesione do potęgi większej od jeden. Spójrzmy na przykłady. W każdym z nich występuje wyrażenie x minus dwa podniesione do drugiej potęgi. Liczba dwa jest wtedy tak zwanym podwójnym miejscem zerowym. Wykres funkcji dla parzystego miejsca zerowego nie przecina poziomej osi x, lecz jest do niej styczny w punkcie odpowiadającym temu parzystemu miejscu zerowemu. Na każdym z rysunków linie wykresu są styczne do osi x w punkcie o współrzędnych dwa i zero. Oznacza to, że wykresy nie przechodzą na przeciwną stronę osi x, lecz pozostają po tej samej stronie co wcześniej. To jednak dotyczy wyłącznie parzystych miejsc zerowych i nie ma zastosowania w przypadku nieparzystych miejsc zerowych. Spójrzmy na rysunek. Pokazałem funkcję w postaci iloczynu trzech nawiasów, z których środkowy jest podniesiony do trzeciej potęgi. Ta funkcja ma postać x minus jeden razy x minus dwa do potęgi trzeciej razy x minus trzy. Wykres funkcji przecina oś x w punkcie o współrzędnych dwa i zero i ma łącznie trzy miejsca zerowe. Jej kształt jest nieco inny niż w pokazanych dotychczas funkcji wielomianowych. Nas jednak interesuje wyłącznie uproszczony zarys funkcji, w tym punkty przecięcia z osią x. Dokładny obraz funkcji nie jest potrzebny. Spójrzmy na przykład. Mamy narysować uproszczony wykres funkcji wielomianowej x minus jeden razy x minus trzy razy x minus siedem razy x minus dziesięć. Zaczynamy od stopnia wielomianu. Gdybyśmy wymnożyli nawiasy, to wyrażeniem z najwyższą potęgą byłby x do potęgi czwartej. Stopień wielomianu jest więc parzysty. Wykres funkcji zaczynamy rysować od lewej strony, od punktu leżącego powyżej poziomej osi x. Dokładne położenie punktu nie ma znaczenia. Ważne, że leży powyżej osi. Wielomian z przykładu posiada cztery miejsca zerowe: jeden, trzy, siedem i dziesięć. Każda z tych liczb podstawiona do wzoru daje zero po wykonaniu wszystkich działań. Zaznaczamy na osi te cztery liczby i prowadzimy wykres tak, aby przecinał oś w punktach odpowiadających tym liczbom. Ponieważ miejsca zerowe nie są wielokrotne, to wykres po prostu przechodzi na przeciwną stronę osi przy każdym wyróżnionym punkcie. Nie przejmujemy się dokładnym kształtem wykresu. Nie ma znaczenia, czy poszczególne fragmenty linii poprowadzimy wyżej czy niżej. Liczy się wyłącznie położenie linii względem poziomej osi. Ponieważ zaczęliśmy rysować wykres po lewej stronie, powyżej osi i musimy uwzględnić cztery punkty przecięcia z osią, to wykres po prawej stronie biegnie powyżej osi x. To jest gotowy, uproszczony wykres funkcji wielomianowej potrzebny do rozwiązywania nierówności. Zaraz przejdziemy do odczytywania rozwiązania z wykresów, ale najpierw jeszcze jeden przykład. Mamy teraz podobny wielomian, ale tylko z trzema członami w zapisie. Stopień tego wielomianu wynosi trzy, czyli jest nieparzysty. Zgodnie z wytycznymi, o których już mówiłem, rysowanie wykresu trzeba zacząć od punktu położonego po lewej stronie poniżej poziomej osi x. Nasz wielomian ma trzy miejsca zerowe i żadne nie jest wielokrotne. Linia wykresu przecina oś w trzech różnych punktach. Rysowanie możemy zakończyć po prawej stronie na punkcie położonym powyżej osi x. Przejdźmy teraz do rozwiązywania nierówności. W przykładzie rozpatrywanym nieco wcześniej mamy wielomian, którego wartość ma być większa od zera. Na uproszczonym wykresie zaznaczamy fragmenty, które znajdują się powyżej poziomej osi. Narysowałem je czerwonym kolorem. Tym fragmentom odpowiadają przedziały na osi, które narysowałem z kolei kolorem niebieskim. Ważną sprawą są granice przedziałów. Nasza nierówność jest ostra, to znaczy mamy w niej znak większy od. Dlatego wartości na granicach przedziałów nie należą do rozwiązania.
Graficznie można to oznaczyć, rysując okręgi, to znaczy koła bez wypełnienia przy granicach przedziałów na poziomej osi. Na koniec zapisujemy formalnie rozwiązanie nierówności w postaci przedziałów wartości x. W naszym przykładzie x należy do sumy trzech przedziałów od minus nieskończoności do jeden, od trzy do siedem i od dziesięć do plus nieskończoności. W tym zapisie wszystkie nawiasy są okrągłe, bo granice przedziałów nie należą do rozwiązania. Zresztą przy symbolu nieskończoności nawias jest zawsze okrągły. Co by się stało, gdyby znak relacji w naszej przykładowej nierówności był inny? Niech będzie, że nasz wielomian ma być większy lub równy zero. Jak teraz wygląda rozwiązanie? Po pierwsze, uproszczony wykres pozostaje taki sam. To dlatego, że wielomian w nierówności nie uległ zmianie. Po drugie, nadal interesują nas fragmenty wykresu, które są położone powyżej osi x. Teraz jednak do rozwiązania dodajemy wartości na granicach przedziałów. Graficznie oznaczamy to, rysując wypełnione koła przy liczbach odpowiadających miejscom zerowym. Zmianie ulega też zapis rozwiązania. Granice przedziałów oznaczamy teraz nawiasem ostrym, bo liczby jeden, trzy, siedem i dziesięć należą do rozwiązania. Uwaga! Przy symbolach nieskończoności pozostawiamy nawiasy okrągłe. Zerknijmy na kolejny przykład. Tutaj rozpatrzymy pewien wielomian w różnych relacjach. Wielomian ma postać x razy x minus dwa do potęgi drugiej. Stopień wielomianu wynosi trzy, czyli jest nieparzysty. Linia wykresu zaczyna się po lewej stronie, poniżej poziomej osi. Wielomian posiada dwa miejsca zerowe, jednak liczba dwa jest podwójnym miejscem zerowym. Linia wykresu przecina oś w zerze, a przy dwójce jest styczna do osi i nie przechodzi na jej przeciwną stronę. Pokazałem cztery różne nierówności z tym samym wielomianem. Idąc od góry, od lewej strony, nasz wielomian ma być większy od zera, następnie mniejszy od zera, a dalej większy lub równy zero i wreszcie mniejszy lub równy zero. Dla pierwszej nierówności rozwiązanie nie obejmuje miejsca styczności wykresu z osią. Zakres, do którego należy niewiadoma x, obejmuje przedziały od zera do dwóch i od dwóch do nieskończoności. Z tym, że przy zerze i przy dwójce stawiamy nawias okrągły. Taki zapis wyklucza liczbę dwa, chociaż sama liczba pojawia się na granicach przedziałów.
Jeżeli wielomian ma być mniejszy od zera, to rozwiązanie sprowadza się do jednego przedziału, od minus nieskończoności do zera. Dla wielomianu, który ma być większy lub równy zero, rozwiązanie obejmuje cały przedział od zera do plus nieskończoności. Tym razem zero należy do rozwiązania, więc w zapisie stawiamy przy nim nawias ostry. Ponieważ dwójka znajduje się w środku przedziału, więc w żaden sposób jej nie wyróżniamy. I ta liczba w ogóle nie pojawia się teraz w zapisie rozwiązania. Wreszcie dla wielomianu mniejszego lub równego zero mamy rozwiązanie w postaci przedziału od minus nieskończoności do zera plus liczba dwa. Przy zerze stawiamy nawias ostry. Jak widać, uproszczony wykres wielomianu pozwala stosunkowo łatwo określić rozwiązanie nierówności. Na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Otóż wszystko, co powiedziałem dotychczas o tworzeniu uproszczonych wykresów wielomianów, dotyczyło sytuacji, gdy przed wyrażeniem z najwyższą potęgą nie było znaku minus. Jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, to można postąpić na dwa sposoby. Pierwszy sposób sprowadza się do tego, że wykres funkcji wielomianowej zaczynamy rysować jak zwykle od lewej strony, ale po przeciwnej stronie osi, niż by to wynikało z parzystości lub nieparzystości najwyższej potęgi w wielomianie. Wykresy dla potęg parzystych zaczynamy wtedy rysować od lewej strony poniżej osi zamiast powyżej. Z kolei wykresy dla potęg nieparzystych rysujemy od lewej strony, począwszy od punktu położonego powyżej poziomej osi, a nie poniżej jak dotychczas. Ponieważ taka reguła może wnieść drobny zamęt, to można do problemu podejść inaczej. Wystarczy tak zmienić nierówność, żeby przy wyrażeniu z najwyższą potęgą usunąć znak minus. Należy jednak uważać, bo wykonywane operacje mogą wymagać zmiany znaku nierówności. Pokażę to na przykładzie. Mamy nierówność w postaci x minus jeden razy dwa minus x razy x minus trzy większe od zera. Gdybyśmy wymnożyli nawiasy, to wyrażeniem z najwyższą potęgą byłoby minus x do potęgi trzeciej. Żeby tego uniknąć, potrzebujemy dwóch działań. Najpierw z wyrażeń w środkowym nawiasie wyciągamy minus jeden przed nawias. Taka operacja sprawia, że zmieniają się znaki przy wyrażeniach. Zamiast dwa minus x mamy teraz x minus dwa.
Jednak na początku nierówności, to znaczy przed nawiasami, musimy dopisać znak minus. Na razie więc niczego nie zmieniliśmy, bo po wymnożeniu nawiasów dalej mielibyśmy wyrażenie minus x do potęgi trzeciej. Teraz mnożymy obydwie strony nierówności przez minus jeden. W ten sposób pozbywamy się wreszcie minusa sprzed nawiasów. Ponieważ jednak mnożymy obydwie strony nierówności przez liczbę ujemną, to musimy zmienić znak nierówności z większe od na mniejsze od. Wyjaśnienie tych operacji zajmuje zdecydowanie więcej czasu niż rzeczywiste obliczenia. W każdym razie otrzymujemy taką postać wielomianu, dla którego da się narysować uproszczony wykres zgodnie z wcześniejszymi wskazówkami.